Przemierza ulice, a ukojenie przynosi mu jedynie zapach świeżego szczawiu królewskiego na drzwiach domów. Ale biada tym, którzy byli zbyt skąpi lub zbyt biedni, gdyż nic nie uratuje ich przed gniewem świątecznego cieniostwora. Wtargnie do ich domów i pożre żywcem każdego, kto nie udobrucha go szczawiem królewskim.
Hej, hej, zaczekaj chwilę. Doszły mnie słuchy, że teraz ty jesteś chłopcem na posyłki Zygfryda. Szukasz bombek, prawda? Chcesz wiedzieć, gdzie znaleźć jedną z nich?
To był dziwny gość. Jakby nigdy nic wbiegł na plac, użył jakiegoś zaklęcia i bombki pofrunęły we wszystkie strony. Potem zamienił się w krwiopijcę i odleciał. Nie co dzień widzi się coś takiego.
Dostaniesz ode mnie specjalną koronę. Dzięki niej staniesz się królem ścierwojadów i będziesz rządził swoim własnym królestwem. <laughs>
Ej, ty! Spotkałeś może takiego gościa z przepaską na oku i podartym kapeluszem? Śmierdzi rumem, bagiennym zielem i szczynami.
Skoro tak, w naszej wiosce stacjonuje 5 strażników i wszyscy czekają na butelkę tunelowego bulgotu. Jeśli zdołasz je dostarczyć w ciągu minuty, dostaniesz ode mnie 50 sztuk złota.
Daj spokój, długo by opowiadać. W skrócie chodzi o to, że opuściłem gospodarstwo ojca i rozpocząłem praktykę kupiecką u mojego wuja. A po kilku latach dorobiłem się smoczych łusek, złotych świeczników i kopca rudy.
Chyba trochę przekoloryzowałem. Właściwie chodzi o to, że nasze bombki są porozrzucane po całej okolicy i nie możemy ich znaleźć. Ale dla tak utalentowanego myśliwego jak ty nie powinno to stanowić problemu.
Nie, przyszedłem w innej sprawie. Muszę zdobyć 3 listy polecające, żeby strażnik pozwolił mi wejść do wioski. Chcesz mi powiedzieć, że przebyłem całą drogę z Vengardu tylko po to, żeby uganiać się za jakimiś bombkami?
Nie ma tu za wiele do opowiadania. Znajdujemy się na trasie pomiędzy krainami centralnymi a prowincją Nordmaru, przez co odwiedza nas wielu podróżnych. Jest tu też duża szkoła klasztorna, ale tamtejsi uczniowie przeważnie pozostają za jej murami i uczą się jakichś niepraktycznych rzeczy.
Miszael, wędrowny grajek, miło mi. W razie potrzeby mogę być również golibrodą, jeśli masz jakieś problemy z zębami. I to nieodpłatnie.
Jak się tu dostałeś? Myślałem, że zamknąłem drzwi. Tak czy siak, witaj w moim skromnym sklepie. Niestety, jak widzisz, w tej chwili nie mogę ci niczego sprzedać. Zajrzyj do mnie kiedy indziej.
Świetnie! Odkąd mój ostatni uczeń spadł z urwiska, wszystko muszę robić sama. Pracuję 24 godziny na dobę, byle tylko nadążyć z zamówieniami.
Osobnik rzeczywiście dotrzymał słowa. W międzyczasie wyczarowałem i zapakowałem jagody. A teraz wynocha! Jestem zajęty.
Wyglądasz mi na sympatycznego gościa, więc policzę sobie jedyne 500 sztuk złota. To chyba uczciwa oferta.